Przedstawię Państwu słuchawki Bluetooth J B L, a są to słuchawki tego samego producenta, modele bardzo podobne, sto dziesięć sto sześćdziesiąt. W innym materiale przedstawiałem te same modele, ale podłączane w trochę inny sposób, nie za pośrednictwem Bluetootha, tylko za pośrednictwem jacka. Co widzimy, jeśli chodzi o te słuchawki? Opakowanie, można powiedzieć, takie same. Mamy tutaj widoczne informacje, które dane słuchawki nam oferują. Ja się tutaj nie będę zagłębiał w te informacje i opisywał czegoś, co jest już w jakiś sposób dla nas jasne. Przejdźmy do, do opisu tych słuchawek. Te słuchawki posiadają kable. Jeśli chodzi o plusy, no na pewno bardzo ładne wykonanie tych słuchawek, bardzo ładnie opakowane są te słuchawki. Jeśli mielibyśmy przejść do minusów, to ten kabel jest dość długi. Jak dla mnie jest to za długi kabel. Mamy tutaj także takie, ja to nazwę ciężarki. Tutaj mamy baterię, z tego co się domyślam, a także informację, jaki, z jakim modelem mamy do czynienia. A, a mamy do czynienia z modelem tune sto sześćdziesiąt B T. sto sześćdziesiąt, tutaj mamy ciszej, ciszej, głośniej, a także przycisk do włączania danych słuchawek. Poprzez przyciśnięcie nasze słuchawki włączają się. Teraz widzimy, że światełko świeci się na kolor niebieski i one już są podłączone. Wyłączamy też w ten sam sposób. Słuchawki wyłączone. Łączenie tych słuchawek przebiega w bardzo łatwy sposób. Szybko się parują, nie ma z tym jakichś tam większych problemów. Jakość tych słuchawek oceniam na przeciętną. Spotkałem się z gorszymi słuchawkami, osobiście nie spotkałem się z lepszymi, ale też nie jestem fanem słuchawek Bluetooth. Jeśli słuchamy muzyki, czasami na samym początku słyszę drobne harczenia, które stopniowo ustają, aczkolwiek co jakiś czas słyszymy takie drobne pyknięcia. Nie wiem, o co w tym chodzi. Słuchawki teoretycznie takie same jak te nasze sto dziesiątki przypinane na kabel.
czyli te. Nie mamy tutaj żadnych większych różnic pomiędzy tymi słuchawkami. Kable te same, wszystko to samo, tylko sposób łączności inny. sto sześćdziesiąt czy sto dziesięć. Według mnie, drodzy Państwo, nie ma żadnej różnicy, aczkolwiek też nie, nie rozebrałem tych słuchawek. Nie jestem w stanie Państwu powiedzieć, czy one się czymś różnią. Jak dla mnie ten model jest modelem, który możemy dostać w innym miejscu, tylko i wyłącznie. Tak to widzę. Proszę zobaczyć, jeśli słuchawka się nie łączy. Teraz mamy łączenie, białe światło. I po chwili słuchawka zostanie podłączona i mamy światełko fioletowe. Taki ładny kolor, który nas informuje o tym, że słuchawki są połączone. Nie widzę różnicy, jeśli chodzi o sto dziesięć i sto sześćdziesiąt, jeśli chodzi o dźwięk. Według mnie są to te same słuchawki. Różnica polega tylko na nazwie oraz, oraz miejscu, gdzie kupujemy, bo niektóre miejsca mają tylko, w niektórych miejscach są dostępne tylko sto sześćdziesiąt albo tylko sto dziesięć, więc nie widzę tutaj różnicy, jeśli chodzi o jakość tych słuchawek, czy też sposób funkcjonowania, długość, wielkość. Dokładnie to samo. Różnica ceny, jedne są trochę tańsze, drugie są trochę droższe. Miejsce kupienia to są według mnie takie standardowe różnice. Rozmowa przez te słuchawki zupełnie przeciętna. Myślałem, że, że, że te słuchawki będą trochę lepsze, jeśli chodzi o dźwięk, aczkolwiek mamy tutaj transmisję Bluetooth, a więc musimy być świadomi tego, że yy, no to, to połączenie też gdzieś nam będzie zabierało tą jakość. Te słuchawki sto dziesięć akurat według mnie są dużo lepsze, jeśli chodzi o dźwięk. Połączenie na kablu jest na pewno bardziej stabilne i, i dużo czystsze. No, nie trzeba ładować też baterii. Według mnie te słuchawki są lepsze, jeśli chodzi o dźwięk, o możliwość słuchania. No, tutaj mam także sto sześćdziesiąt, więc czy sto dziesięć, czy sto sześćdziesiąt to jest wszystko jedno i to samo, jeśli chodzi o kabel. Jeśli chodzi o Bluetooth, to także jest to to samo.
Czy polecam te słuchawki? No jeśli ktoś chce mieć słuchawki bluetooth, no to oczywiście polecam. Słuchawki nie są jakoś tam bardzo ciężkie. E, możemy je w jakiś tam sposób usadowić w uszach, aczkolwiek no, wydaje mi się, że ten kabel mógłby być trochę krótszy, bo jest tak naprawdę za długi. To wszystko się w czasie na przykład chodzenia, pętania może e, pętać nam. No nie jest to zbyt wygodne w moim odczuciu. Decyzja oczywiście należy do Państwa, jeśli będziecie zainteresowani. Ja nie polecam ani nie odradzam. Ja osobiście słuchawek bluetooth nie lubię. Dużo bardziej lubię słuchawki standardowe też tego producenta. Aczkolwiek jeśli ktoś się zdecyduje na takie połączenie, no to też powinien być świadom tego, że słuchawki będą troszkę gorzej działać. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontrolowania produktów. Pozdrawiam.